Witam Was w następnym odcinku na Królik Świr. Akurat sobie liżę lizaka. I zobaczcie, to jest mój świat. I zaczynamy tą zabawę. To nie będzie bajeczka. Pewnego dnia, akurat wczoraj jak się bawiłem, umarły dwie osoby, tak jak Piggy, a nie wiadomo, czy ona na pewno umarła. I tak jak Bots, tylko że w Robloxie ma czerwone włosy. I te psiacze go prawie że ugryzły, a ten pomógł im. I to był jego miecz. A Piggy miał niewidzialny łuk. I to zabiło dużo. Pewnego dnia stało się tak, że usłyszeli jakieś głosy. Co to był za głos? Powiedzieli. To był akurat smok. Czekajcie, to ja muszę ustawić kamerkę. Oj, ta kamerka to po prostu jest taka niziutka. Wiecie jak co? Jak mrówka. A! Ja nienawidzę tej kamerki. Zobaczcie, jak ja muszę to powyższyć. I tutaj.
Uciekajcie wy. Dobra. Już go kończę. Więc zaraz będziemy mogli wam pokazać bajeczkę. A na razie to jest zabawa. Ten dzień to był bardzo niedobry. To była wielka przygoda, gdzie wszystko było źle. Ale akurat nic się nie stało, bo jeszcze się nie zaczęła ta przygoda. Na razie oni śpią i zaraz się obudzą. Ja wam pokazuję tego, którego trzymałem. O, powiedz, no zobacz. To jest kamerka. Tutaj musiałem włożyć do tej piramidki. A ten leżał tutaj, żeby ta kamerka się nie przewróciła. I właśnie on tak ochronił tą kamerkę. Zrobię wam... Dobrze, już zaraz zjem tego lizaka. O, już zjadłem tego lizaka i zapraszam na bajkę. O, wstawać! Wstawać! Dobra. Co to były za odgłosy?
Wygląda, jakby to były odgłosy T-Rexa, ale na tej wyspie nie istnieje T-Rex, tylko potwory. Tak jak Piggy, Bots, ale umarły. Ale Piggy tak nie za bardzo. Na razie nie wiemy. A coś wielki cień się robi powoli. Ale on jest daleko. Tylko chmura. A spojrzę się na górę. Oczami. Ej, nic nie ma. Wiecie? Tak, nic nie ma? No, nic nie ma. Patrzy się, chmury są cieniem. Właśnie są cieniem. Oj, oj. Co tu zrobić? My żyjemy akurat. Tamte nie żyją. Tamte to jak przyszliśmy, to nawet nie żyły. Oj, to nasza wyspa, to po prostu jest tu korek jakiś, co to ma być? To jakieś plakaty, co to za wyspa? Dziwna. Dziwno jest bardzo, ale musimy uważać. Tak? Dziwno? Dziwna, dziwna? No, dziwna. Znowu coś się rusza. Ale tym razem bardzo głośno. A teraz to coś musiał zaatakować. A ty, gościu, wychodź z wulkanu. No pozwólcie mi nie wyjść, żeby nie umarł czasem. Przez tego bota to prawie, że umarłem. Myślałem, że umarł. Myślałem, że ja umarłem, ale tak, to tylko był sen. Przed sekundą taki miałem. Czyli, że przed chwilą, bo jak przed sekundą? Tak, no, jak spaliśmy. Ej, ej, co to było? No właśnie coś, jakaś rączka. Ej, znowu! Znowu! Ej, znowu. A, to jest krew. Tak, to jest krew, leci, tylko taka żółta. Ktoś się zasikał. Nie, to jest naprawdę krew, tylko że żółta.
To ktoś pije żółty napój. No, gościu, ty tam nie mów. Bo już ja już nie mogę się... No jak to ja mam nie mówić? No jak? Co to ma być? Pytam się, co to ma być? To jest jakaś stopa. Patrzmy się wyżej. O nie, to jest smok. A, nie, tylko uważaj! A. O, nogę mu prawie że zastrzeliłem. No uważaj, żeby cię tylko nie zjadł. Ty jesteś bardzo ważny dla psiaków. No, ja je kupiłem wam. Co tego je chronię. Gościu, chodź na skałę. Na skałę? A po co? I strzelni. W niego? A gdzie on jest? A tam. Musimy go zabić, a tam to jest chyba dalej. Dalej coś, jakaś, nie wiem, jakieś nogi. Ej, tam w ogóle leci krew. Ej, ta krew jest na nim. Ej, to jest jakaś rączka. O nie! To jest potwór! Kolejny. Ej, to jest jakaś rączka. To jest wielki, straszny potwór. O nie! Ten smok umarł. Ta rączka to jest straszna. Uważajcie, psiaczółki. O, prawie, że go zjadł. Akurat ta rączka to nie wiadomo co. Ale niech ucieka. Poszła do oceanu. Tylko nie wiem, jak ona skoczyła.
Dobra, ale koniec. Chyba tej no siemano. Siemano, siemano, siemano. No i co, udało się zabić wszystkie potwory? Nie, jakaś rączka. No właśnie. A kto tam mówi jeszcze? A tam mój kolega. Taki. Aha. Ej, a my tutaj musimy. Dobra, to kończę rozmowę. Dobrze. Koniec rozmowy. Ej, ktoś umiera. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? To nie nasz. A ten z wulkanu? Ja żyję, żyję. Aha. To czuję, że ktoś musi umierać. Jeszcze ja żyję. Gdzie ty jesteś? No ja. Gdzieś ty był? A tam byłem. Aha. Oj, tylko że się przewróciłem. Jestem bardzo niedobry. Musimy coś zrobić. Oj, żółty pasuje. Coś żółty pasujesz do tej planszy tutaj. To jest chyba wyspa, to jest Earth, to jest ziemia. Wiecie? Kto go zastrzelił? No ja. To nie strzelaj w niego. Muszę strzelnąć. Ej, co się dzieje? Opiekunie, żyjesz? Oj, już każdy z opiekunem. Chyba niepotrzebnie zabiliśmy tą Pepę. Opiekun nie żyje. O, o.
O nie, nikt nie żyje. Ja żyję. Jestem też opiekunem. Jest kilka. A, zapomniałem, że jest kilka opiekunów. Czyli, że wszyscy wy. Nie no, musimy wstać. A! O. Akurat żyjemy. Żyję. No, ja też. Opiekuni! Chodźcie tutaj, a chodźcie! O! Zastrzelone. Ważne, żeby opiekuni żyli. No, żyli. Właśnie. A, najważniejsi są. A on mnie atakuje. Ej, gdzie jest mój pistolet? To inny. A, mnie też. O, zastrzelony chyba. No chyba. Uj. Nie. O nie, postawił mnie. Ale tak mocno. O, postawił nas. On ryczy! On ryczy. Umarł. Dobra. Umarł. To teraz pytanie. Wszyscy żyją? Tak, my żyjemy, tylko że jesteśmy troszeczkę poprzewracami. Ho, ho! Ej, ja jestem taki opiekun, że wiem, co oni mówią. Oni mówią ten. Dajcie lajka i subskrypcję. Polubcie nasz kanał do końca. Dajcie 800 bilionów lajków i subskrypcji, to nagramy kolejny odcinek z czego?
Dlaczego z psiaczulkami? I my nie będziemy w tej roli, a będą same psiaczule. Pójdą. I wiecie co? Ciekawe, co się stanie. Mam nadzieję, że pójdą w dobrą stronę, że nie pójdą w stronę jakiegoś potwora. Wiecie? No, jak dacie tyle subskrypcji, to będzie psiaczulki. No, muszą być. Tak, bo jak nie będą za tyle lajków i subskrypcji, to nie wiem. To ta nasza kamera to chyba oszaleje. Kto ją nagrywa? Nikt! Ona leży ciągle. Tylko że wiatr ją przewraca. A, wiatr! Aha. Wiatr? Oj, oj, oj. No właśnie, ona przewraca. O, jeszcze żyje. No gdzie strzelasz? Już nic nie żyje. O, o. Uj. Ej, gdzie to poleciało? No bo strzelałeś i to tak poleciało. O. I poleciał. Dobra, nie żyje. Hał, hał! O, znowu wiem, co one mówią. Mówią to na tyle w tym odcinku.